Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Dzisiaj druga warka Sharka. Tak mi się zrymowało. No i chciałbym Wam opowiedzieć trochę o tym, jak to wszystko wyszło. Ja Sharka próbowałem wczoraj, nie byłem niestety na premierze, to wtedy nagrałem ten film o tych czterech India Pale Ale i powiedziałem, że Shark na pewno by wdeptał każde z tych IPA w ziemię. No i chyba trochę mnie pokarało, bo nie byłem na premierze. Pojechałem wczoraj, czyli we wtorek do Widawy i powiem szczerze, że pomimo, że wypiłem Sharków 4 czy 5, to mnie nie zachwycił. Byłem rozczarowany, bo miało być pięknie, a nie było aż tak pięknie, bo miało być pięknie, bo były świeże chmiele, wreszcie wyczekane, wytęsknione, a okazało się, że goryczka nie, no, chyba jest niższa niż była w pierwszej wersji. Po drugie, aromat nie powalał na ziemię. Przyplątał się ten nieszczęsny diacetyl. No i już nie chciałem nagrywać wczoraj <laughs> materiału. Zostawiłem to sobie na dzisiaj. No i właśnie chcę spróbować jak... Aha, jeszcze słowo wyjaśnienia. Wpadka była niestety z etykietami. Etykiety są w ogóle bardzo piękne. Z takiego śliskiego materiału, no profeska. Poza tym, że występują chyba w 6 odcieniach, od jasno-żółtego, takiego intensywnie, intensywnie żółtego piaskowego, aż w kierunku przez pomarańczowy do łososiowego. I no niestety drukarnia nawaliła i to ostro, no ale już nie było co z tym zrobić, także wybierane były te najbardziej adekwatne kolorem, reszta będzie chyba reklamowana. Może <laughs> kolekcjonerzy się ucieszą. Aromat jest, ale to nie jest to, czego ja bym oczekiwał. Jednak najbardziej mnie chyba zawiodła, no ale nie uprzedzajmy faktów. Jest ładny aromat chmielowy, ale to jest wszystko mało intensywne. To piwo jest w sumie ogrzane. Ten aromat tu powinien buchać po całym pomieszczeniu, a tak nie jest. Jest stonowany. I to mnie bardzo zaskoczyło, bo o ile co do goryczki, to jakby jakieś przesłanki były, że te chmiele są jakby mniej goryczkowe, mniej alfa-kwasów zawierają, Bo już takie sygnały dostawałem od Bartka Napieraja z Alebrowaru. Można było to też jakby zauważyć na opakowaniach chmielu, gdzie te właściwie wszystkie chmiele miały o jakieś 2-3% alfa kwasów mniej niż rok wcześniej. Ja to wziąłem, zrzuciłem na karb, jakby no inny producent może stosuje inną nomenklaturę, inny przelicznik, no ale okazuje się, że chyba jednak nie. Goryczka jest, ale to nie jest ugryzienie rekina. To jest tak naprawdę goryczkę dobrze czuć przy trzecim łyku. Tego się nauczyłem już przy innych piwach, przy degustacji. No i okej, jest goryczka, jest grejpfrutowa, ale na pewno jest mniejsza niż była. I to mi źle robi, że polecę klasykiem. No i jesteśmy generalnie nie do końca zadowoleni z tego piwa. Do tego stopnia, że postanowiliśmy jak najszybciej je poprawić. I nie czekając jakby na... No bo teraz nie miał być warzony Shark, tylko miały być warzone inne piwa, ale postanowiliśmy jakby poza kolejnością powtórzyć Sharka, zrobić trzecią warkę. Chcemy użyć w sumie więcej chmielu. Tutaj było użyte na 1000 litrów te 7,5 kg, czyli 7,5 grama na litr. Teraz będziemy chcieli zrobić to z 9 kg chmielu, ale żeby jakby nie dołożyć do interesu nadmiernie, to chcemy zastosować taki trik, dosyć może ryzykowny, ale wiem, że browary tak robią. Czyli chcemy wykorzystać do chmielenia chmiel, który był w tanku leżakowym, w którym w tym szarku nadawał aromat. On ten aromat jakby oddał, ale nie oddał goryczki, którą ma w sobie. Wobec czego chcemy dodać ten chmiel jakby po cichej, po chmieleniu na zimno. Chcemy dodać do kotła, a ten chmiel, który by poszedł do kotła, chcemy dodać do leżaka, czyli chodzi o to, żeby więcej chmielu poszło do leżaka.
Chyba nikt tak w Polsce nie robił jeszcze. <laughs> No to spróbujemy być pierwsi. Mam nadzieję, że to zaowocuje większą goryczką, bo damy tego chmielu po prostu więcej, biorąc pod uwagę, że on już jest jakby używany. Jedno, co na szczęście jest w miarę ok w tym Sharku, to to, że jest pijalny, ale szczególnie przy schłodzeniu, bo wczoraj piłem to piwo dosyć mocno schłodzone, gdzie bo do rozlewu, bo wczoraj był rozlew i piwo musi być schłodzone, bo inaczej się bardzo pieni, źle się rozlewa. No to to piwo tutaj piję w temperaturze, myślę, że 14, może nawet stopień więcej, 14-15 stopniach, niemalże w temperaturze pokojowej i ono ma średni, a nawet poniżej średniego, średnio intensywny aromat. I jest troszkę diacetylu. Myślę, że na podobnym poziomie jak w sępie. Jeżeli ktoś był uczulony i po prostu nie mógł pić sępa, uważa, że to było po prostu granda, ten poziom diacetylu, to od razu niech sobie odpuści tę warkę Sharka, bo tutaj te wrażenia mogą być podobne. Niech poczeka na trzecią warkę, którą postaramy się mocniej nachmielić, żeby miała mocniejszą goryczkę, żeby miała mocniejszy aromat. I już postaramy się, żeby tego diacetylu nie było w ogóle. Chociaż wyeliminowanie go tak do końca nie jest możliwe, on zawsze tam na jakimś poziomie jest. No ale nie powinien być na tak wyczuwalnym. Ja myślę, że to jest powiązane trochę z tym, że tego aromatu chmielowego jest mało, bo gdyby go było więcej, to bym po prostu przykrył ten diacetyl, byłby niewyczuwalny. No ale jest jak jest. Tak więc jutro, czyli w czwartek, warzymy trzecią warkę Sharka. Chmielimy ją śmiganym chmielem z Sharka drugiego, a fermentuje sobie spokojnie, no może nie tak spokojnie, burzliwie właściwie można powiedzieć, bo to burzliwa fermentacja. Fermentuje sobie kuguar, który był nachmielony chmielem Mozaik i na goryczkę chmielem Tomahawk, zwanym też Columbusem albo Zeusem. To wynika z tego, że mamy zakupione ileś tam kilogramów tego chmielu, akurat Mozaika najmniej, i chcemy po prostu wykorzystać go tam, gdzie on może oddać to, co ma najlepsze, czyli na aromat. Natomiast na goryczkę, gdzie to ma jakby mniejsze znaczenie, dajemy bardziej goryczkowy chmiel, a do tego wszystkiego jeszcze tańszy. Także mam nadzieję, że ta oszczędność nie wyjdzie nam bokiem. Nie będzie to single hop, ale efekt powinien być taki jak w single hop. No i Wasze zdrowie wznoszę drugą warką Sharka, która no nie spełnia naszych oczekiwań. Nie tak miało być. Miało być pięknie, a nie wyszło pięknie. Natomiast recenzje widzę, że są pozytywne i okej, no ja jestem zadowolony, że Wam smakuje, natomiast jednak sam po sobie wiem, że oczekiwałbym bardziej intensywnego aromatu chmielowego, więc mimo, że jakby nie ma wielkich narzekań, to my jesteśmy niezadowoleni i musimy coś z tym zrobić. Wasze zdrowie, trzymajcie za nas kciuki, <laughs> żeby się nie okazało, że trzecia warka będzie jeszcze gorsza niż druga, bo będziemy kombinować z tym chmieleniem, tym używanym chmielem. Wasze zdrowie.